Siemka, dziś zobaczymy mrówki prządki, a ogólnie to będą klasyki, czyli Polyrhachis dives. No dobra, to je zobaczmy. Mamy tutaj odmianę Gold. Pod wpływem światła ładnie opalizuje na złoto, no powiem wam, coś pięknego. Tkaczki, jak, jak nazwa wskazuje, pochodzi stąd, że larwy tworzą przędę, gdzie robotnice wykorzystują ją do budowy gniazd. Musi to być śmieszne, jak robotnica trzyma larwę i smaruje nią po szkle jak, jak, jak jakąś farbą. Mam nadzieję, że będę miał okazję to zobaczyć. No dobra, ale nie przedłużamy i bierzemy się za nowy dom. Mamy tutaj akwarium dwadzieścia trzydzieści na dwadzieścia. Jest pokrywą wentylacyjną. Zrobiono przez wcześniejszego właściciela, ale powinno dać radę. Nie powinny narzekać. Dobra, bierzemy się za podłoże. Na początku poleci torf kokosowy. Dobra, mamy już podłoże. Teraz damy roślinki. A będą to trzykrotki. Dwa gatunki, no i jedno takie coś. Ale ładnie. Dobra, weźmy, weźmy się do, do sadzenia.
Na początku pójdzie trzykrotka i ją chyba to będzie odpowiednie miejsce. O, dobra. Ale całkiem ok. Teraz pójdzie to coś. To byśmy dali bardziej chyba... No, może być i tutaj. Dobra, weźmiemy jeszcze drugą trzykrotkę. Byśmy ją dali gdzieś ją, a nawet tutaj. Damy jeszcze trochę ziemi. Troszkę ubijemy. Bym zapomniał o ekipie sprzątającej. O. No i dobra. Poleciały, poleciały skoczogonki. Dobra, jeszcze ich trochę dołożymy. Ale bez tych liści. Liście zabieramy z powrotem. I trochę wytrzepiemy. O. I teraz wymieszamy trochę. No i dobra. Tu poprawimy, żeby się nie popsuło. No i wszystko. Dobra, posadzone. To teraz damy korzeń, który będzie odgrywał rolę gniazda naszych tkaczek. Mam nadzieję, że je trosz-, troszkę widać. Nie obraziłbym się, przynajmniej byłoby wiadomo, że żyją. No dobra. Trochę przesuniemy, troszkę te rośliny. I może uda się włożyć. O, dobra. I jest. Dobra, od-, odpowiednio korzeń. Dobra, teraz roślinki ustawimy odpowiednio. No i jeszcze trochę nawodnimy. Nie zaszkodzi przecież.
Okej. Dobra, no bo teraz damy trochę innego wystroju. Damy takie parę kamyczków w kilku miejscach. No, no wejdź, o, i wszedł ładnie. I tu mamy drugi. Słabo trochę widzicie, ale to teraz jest lepiej. Nawet całkiem nieźle zaczyna to, zaczyna to wyglądać. Teraz weźmiemy może z innego kąta trochę. Dobra, ko- koniec już tej kosmetyki bez przesady. Przestawimy teraz, żeby było troszkę inaczej je widać. O, mi się podoba. Dobra, czas przyprowadzić loka- lokatorów. Zaraz się okaże. Dobra. Może wyjdą. Może zaraz wyjdą z próbówki. No, póki co tak niechętnie. O, ale widzę, że coś się zbliża. Dawaj, maleńka. Nie bój się. No i tu jeszcze inne się zaczynają interesować. Dobra. No widzę, i skoczogonki nawet chodzą. Dostaną teraz trochę miodku. Na zachętę może coś to da. Trochę jakość się zepsuła. O, dobra, jest lepiej. O! Od razu jedna wychodzi.
Jaka odważna się zrobiła, no proszę. To nawet już je. Próbuję złapać ostrość, troszkę przybliżyć, ale... Oj, przepraszam. Mała korekta. No, widzimy, że coraz więcej się zbliża. O, po następnej to nawet większa wyszła. Trzecia wychodzi. E, głodne są. No, czwarta chyba się, się boi trochę. Widzę, że i piąta też się trochę tak boi. Dobra, dam, przesuniemy im trochę białeczka. No i wycofują się. Dobra, nie będziemy przedłużali. Mrówki niech sobie konsumują. A my będziemy kończyli. Dobra, trzymajcie się, na razie i cześć.